E, przepraszam, na chwilę.
Możemy wam zająć chwilę? Kilka pytań. Możemy nagrywać?
Tak.
Okej.
E, Pierwsze pytanie, co sądzicie na temat przymusu szczepień, który ma zostać wprowadzony na COVID?
Kurwa, tego drewna nie zrobię sam, bo nie
Przymusowe szczepienia. Co o tym sądzicie? No ale was też to dotknie.
Za, przeciw.
Ja jestem zaszczepiony, nie mam nic temu przeciwko. Mo- Moim zdaniem e,
Okej.
A nie powinno być przy, taki przymusu. Każdy ma swój wybór. Ile masz lat?
Co, co, co uważasz?
Ile masz lat?
e, no przymus może nie jest e, odpowiednią formą, ale w pewnym stopniu e, powinno się ludzi do tego zachęcać.
Mhm.
Nie żeby ich do tego przymusem zmuszać.
No.
Okej, a nie sądzisz, że każdy powinien mieć swój wybór, czy chce się zaszczepić, a niekoniecznie tak jak to wprowadza rząd, że próbują nas zmusić do tego? Robiąc różne loterie, chociażby, zachęcające do szczepień.
Hulajnogi.
Czy sądzisz, że wcześniej inne jakiekolwiek szczepionki miały e, taki rozgłos i były tak promowane chociażby loteriami? Pamiętasz, żeby tak było?
No myślę, że nie. Chociaż oczywiście w tych czasach, gdzie był, były o wiele gorsze choroby i powstały na nie szczepionki, to myślę, że wcale lepiej nie było.
No właśnie, nie, no dobrze, ale nie były tak promowane te szczepionki.
Wydaje mi się, że bardziej.
I nie sądzisz, że przymus szczepionek nie jest w porządku? Może kolega się wypowie.
No nie wiem.
Kolega zaszczepiony też.
Ja znaczy ja jeszcze nie...
A ile macie lat?
E, 13.
No.
Okej.
Ja jeszcze zaszczepiony nie jestem, ale prawdopodobnie się będę szczepił.
Okej.
Ale...
No dobrze, ja szanuję, ale czy masz, y, co sądzisz o tym, żeby był przymus szczepień? Żeby każdy miał obowiązek się zaszczepić, bo na przykład nie będzie mógł wejść do restauracji, kina, wejść do szkoły, do, na siłownię.
Na basen, na siłownię, nigdzie.
No nie wiem, trochę to takie...
Wy jako uczniowie na przykład nie będziesz chciał się zaszczepić i będziesz musiał być na lekcjach zdalnych, tyle, a nie w szkole.
No wiem, no to jest trochę, trochę takie naciągane, ale...
No dobrze, a co sądzicie o obowiązku zakładania masek w szkołach?
Nosicie, nie nosicie?
No tak, nie do końca.
No nie, no, czyli średnio nosicie.
No.
Okej, no to skoro średnio nosicie, to jest pewnie spowodowane, z czym jest to spowodowane, że średnio nosicie te maseczki?
To się nie chce.
No.
Okej.
Ale zmuszają was y, nauczycielki, dyrektor, wam każe czy coś, że jak was mija na przykład gdzieś na korytarzu, żeby założył maseczkę.
No niby tak.
Okej, czyli nie chce wam się nosić maseczki, co powoduje tym, że średnio się boicie tego wirusa, ale się zaszczepiliście, co jest tego powodem?
E,
Rodzice?
nie.
Czy to był twój wybór?
Mój wybór.
Okej, ale dlaczego? Skoro średnio nosicie maseczki.
E, ponieważ szczepienie działa o wiele lepiej, jeśli więcej osób jest zaszczepione.
No tak, ale skoro się bałeś tak wirusa, że musiałeś się zaszczepić, bo był taki groźny, rozumiem, tak uważasz, e, to dlaczego powinieneś nosić maseczkę wszędzie, cały czas?
Trzy. E, no ja noszę maseczkę głównie po to, żeby na przykład e, jeśli idę do babci, to żeby ją chronić, żeby na, nie, na nią coś nie przenieść, o siebie się nie boję.
Okej, ale czy zakładasz ją wszędzie?
Nie wszędzie.
No właśnie, o tym mówimy. Zaszczepiłeś się i mówisz o tym, że dobrze, jakby ludzie byli do tego zachęcani, ale sam nie nosisz maseczki wszędzie.
Nie, ale staram się w każdym miejscu, w którym jest to potrzebne, ją nosić.
Okej.
A przed szczepieniem miałeś jakieś rozmowy z rodzicami? Yy, Pytali się, dlaczego, dlaczego chcesz się zaszczepić, czy coś? Czy po prostu rodzice powiedzieli, że musisz się zaszczepić, czy czy twój wybór?
E, ja sam rodziców o to poprosiłem, żeby się zaszczepili.
Ja sam poprosiłeś o to, rozumiem.
Mhm. Okej, ale czy twoi rodzice mają jakieś negatywne do tego stosunek, czy pozytywne?
A twoim...
Nie, oni coś się szczepili, tylko chcieli mi pozostawić tą decyzję.
Okej, dobrze. Czyli nie mieliby nic przeciwko, jeśli byś nie chciał się zaszczepić.
Raczej nie.
Okej. No dobra. Jeszcze jakieś pytania?
Dobra, no to tyle. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Włącz myślenie. Zdejmij kaganiec. Jesteś wolnym człowiekiem.
Nie ma się już czego bać. Wirusy grypy i ten koronawirus też są słabsze, dużo słabsze. Widać to już dzisiaj po sytuacji w Polsce. Spokojnie można iść na wybory. Apeluję zwłaszcza do osób, które nie poszły, bo się obawiały czegoś. Nie ma się już czego bać. Wirusy grypy i ten koronawirus też są słabsze, dużo słabsze. Widać.